Pamiętny dla mnie dzień, dwudziestego maja zaczynamy przygodę serwer do opanowania. dwa K czternaście, rokiem pamiętliwym, nowe znajomości, nowe wojny, nowe spiny, to szczególnie dzięki wam, zespół Metek dwa. Poznałem tylu ludzi, o których teraz dbam. Pamiętam o was ludzie, pamiętajcie o mnie też. Chcę utrzymać kontakty, utrzymujcie wy je też. SAFI, mordeczko moja, kochana i jedyna. To właśnie dzięki tobie gra tu się rumieniła. Kamilku aka LohT, o tobie też pamiętam. Beka na T S-ie była taka ponętna, Z dziewięć mistrzu drogi. Wspominam to wspaniale. Bekowe nocki z tobą to jedyne co pochwalę. Hikari też pozdrawiam, Angela moja droga. Twój wyjazd nad morze to ostatnia nasza nocka. Starbas mnie Kamilu, najebany dzień za dnia. Kontakt się nie urwie, ty wiesz o tym, wiem i ja. Miliana nocna mara, ciągle na P W mi spamisz. Fajnie się z tobą gada, może tylko trochę ranisz. Denesa albo Domi, ciebie też nie zapomnę. Może cicho na T S-ie, ale mile chwile wspólne, Kunek ze Ż. Tobie też trochę dziękuję za wspólną grę. Dobrym byłeś lujem, nowe znajomości, też niczego sobie. Dziękuję przede wszystkim siostrzyczko tobie. Natalka czy też Icia, jedna osoba kochana, wspiera i pomaga, po prostu idealna. Leksani też pamiętam, dziękuję też za grę. Radziu, jesteś spoko, ale o tym pewnie wiesz. Drobnik, byłeś przeciw naszej znajomości, wybrałeś drugą stronę, stronę zjebowości. Lemzy, hej kochanie, może nie wiesz o co chodzi. Niech teraz ci dobrze się powodzi. Dzięki szat, bo dzięki tobie ich poznałem. Myślę, że jest git, choć trochę rozrabiałem. Szpiegu, dzięki też za stanowcze słowo nie. Nie, w sensie nie odbanuję cię. Dzięki ci też lewy poznaliśmy w czasie się. Trochę pogadaliśmy i nie było wcale źle. Antek, tylko tobie życzę chuja w dupie. Nie lubiłem cię i kurwa nie lubię, to przez ciebie mnie już nie ma, Metek poszedł w zapomnienie. Myślałeś, że banem wyrządzisz mi cierpienie. dwudziestego ósmego marca dwa K piętnaście, moja kariera tutaj niewinnie gaśnie, poczuj się winowajcą, Antek Cymbale. Może w końcu zrozumiesz, jak mam w ciebie wyjebane.